Witam Was, słoneczka kochane, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, wieczorkiem 15 listopada. Spotkaliśmy się dzisiaj na wejściu oczywiście porannym, co dzisiaj do Was zmierza. Mam nadzieję, kochani, że do wszystkich zmierzyło to, co super, a nie to, co nie super. Więc, moi drodzy, mam taką nadzieję, że nawet te gorsze karty nie pokryły Wam się tutaj, powiedzmy, z moim gadulstwem i krótko mówiąc, że weszło wszystko to, co najpiękniejsze. Ale moi drodzy, żeby Wam się wieczorem nie nudziło, pomyślałam sobie, że może warto by było zrobić jakieś czytanko, żebyście właśnie mieli o czym myśleć, zastanawiać się, o co kaman, bo czytanie jest, kochani, bardzo zagadkowe i takie, które nie jesteście w stanie odgadnąć. Być może co niektórzy nie są w stanie, co niektórzy być może intuicyjnie domyślają się, o co tutaj może chodzić. A moi drodzy, temat tego czytania jest, co jest przed Wami ukryte, czego nie wiecie, a powinniście wiedzieć. Czyli, kochani, rebusy, zagadki, tajemnice, nie wiem co tam jeszcze innego, kochani, po drodze. Wszystkie te osoby, moi drodzy, którzy zastanawiają się nad tym, co jest przed nimi poukrywane, kto ma jakie tajemnice, zagadki, czego wy nie wiecie, zapraszam bardzo serdecznie, kochani, do odsłuchu tego filmu. <clears throat> Moi drodzy, tym razem, z uwagi na to, że cały dzień, że tak powiem, tutaj z Wami nie pracowałam, to znaczy nie pracowałam przynajmniej na YouTube, bo prywatnie to oczywiście non-stop cały czas. Ale z Wami, kochani, jako tako nie, więc dzisiaj będą trzy możliwości do wyboru, żeby nie było, że tylko dwie. <clears throat> Więc macie trzy. I moi drodzy, z uwagi na to, że tutaj na chwilę obecną drugiej kamerki Wam nie odpalę, żebyście sobie mogli wybierać kamyszki czy jakieś tam inne duperele. Moi drodzy, w głowie proszę sobie gdzieś, albo wiecie co, poczekajcie, zrobimy inaczej. Zrobimy inaczej. Zrobimy tak, będzie takie dodatkowe przesłanie. Wybierzecie sobie trzy możliwości, ja wyciągam, słuchajcie, trzy. Pokażę Wam te karcioszki. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Poprosimy o trzy karty do przesłań, które tutaj leżą, do czytań, które leżą przede mną. Grupa pierwsza. Dobra, słuchajcie, dodatkowe jeszcze Wam przesłania dociągnę. <laughs> No dobrze, to są, ale słuchajcie, to nie są pod te czytania. Pamiętajmy, że jest talia dodatkowa, jakby taki dodatkowy wskaźnik dla Was, tak? Więc mamy, słuchajcie, grupę numer 1, mamy grupę numer 2 i mamy grupę numer 3. Kochani, karty wyglądają, jeżeli chodzi oczywiście o plecy kart, identycznie, więc tutaj nie będzie co sobie wybierać, ale tak sobie pomyślałam, że dobra, zrobię to dla Was, żebyście mieli to na tej zasadzie. Są, kochani, trzy grupy. Karta numer 1, karta, słuchajcie, karta numer 2 i karta numer 3. 1, 2, 3. Wybierzcie sobie tą, która bardziej przyciąga Wasz wzrok, kochani.
Już? Dobra. Słuchajcie, ja te karty odkładam. Przeczytam Wam je na sam koniec, to będzie jako taki dodatkowy przekaz dla Was na potrzebę tej chwili. Natomiast my sprawdzamy, co jest ukryte przed Wami. Moi drodzy, grupa numer 1. Powiem Wam szczerze tak, tutaj kształtuje się tylko jedno zdanie. Jedno. Oczywiście popowiadam Wam trochę, dobra, bo ja wiem, że tam czasem fajnie jest, że tak powiem, te fajne rzeczy bardziej podkreślać, słuchać dodatkowych zastępczych, znaczy dokładać dodatkowe zastępcze słowa i tak dalej, i tak dalej. Ale moi drodzy, więc popowiadam Wam o tych zastępczych słowach, żeby to troszeczkę pokoloryzować, moi drodzy, albo jeszcze ubarwić. Natomiast zdanie do tego przekazu jest tylko jedno. To, czego Wy nie wiecie, to, co jest przed Wami ukryte, to to, że czekają Was zmiany. I moi drodzy, tak, dla jednych, i to w dużej, w dużej mierze, na 99%, będą to zmiany dotyczące relacji, uczuć, miłości, bo końcowa karta to związek i miłość. Względnie tą kartę również czytamy jako pewnego rodzaju dojście do porozumień, więc ci z Was, którzy załóżmy gdzieś tam mają w tym momencie poturbowane jakieś sytuacje, być powiedziała związkowe, czy też nawet na tle zawodowo-finansowym jakieś sprawy, które trzeba poukładać, są przed jakimiś ważnymi rozmowami, na przykład właśnie biznesowymi, czy jakimiś tam powiedzmy, no mówmy to szybko, jakimiś takimi sprawami, że na przykład chcą się, nie wiem, starać o pracę przykładowo, no to karta końcowa również będzie pokazywała, czekają Was zmiany, ale na Waszą korzyść, czyli że wszystko może obrócić się zgodnie z tym, jak sobie tutaj życzycie, czy chcecie. Moi drodzy, więc teraz będziemy koloryzować i podbarwiać to. Pokazują się karty, kochani, faktycznie, że o czymś nie wiecie. Dwie karty bardzo mocno bijące z tej talii, które są jakby zaraz na sam początek, to jest karta zacienienia, karta księżyca, karta kapłanki, która również mówi o pewnych rzeczach, które są w tej chwili za kulisami. Wy tego nie widzicie. Mało tego, możecie czegoś się bać, możecie czegoś się lękać, możecie nie mieć pewności. Wam oczywiście, moi drodzy, bardzo dobrze może podpowiadać tutaj intuicja, bo karta kapłanki, jakby to, kochani, nie oglądać, bardzo często również pokazuje, że wasza intuicja działa na dobrym poziomie, ale wy z uwagi na to, nie wiem właściwie dlaczego, możecie ją troszeczkę zagłuszać, możecie, kochani, nie być pewni, tak? Bo księżyc jednak mimo wszystko tej pewności nie daje. Wy czujecie podskórnie, że może coś tam, może gdzieś, ale jednak jesteście pełni lęków, pełni obaw, pełni jakiejś takiej sytuacji niepewności, powiedziałabym, tak? Karta, słuchajcie, tutaj jakby dopowiadająca te dwie pokazuje właśnie stan zmartwychwstania. Słuchajcie, następuje sąd ostateczny, bo mamy kartę sądu, następuje podsumowanie pewnych kwestii, słuchajcie, i ożywienie tego, co do tej pory być może leżało i kwiczało.
To mógł być na przykład właśnie wasz związek, jakaś sytuacja być może, kochani, co dla niektórych, bo kapłanka oczywiście intuicja, sekret, ale ona też bardzo często, kochani, pokazuje, że być może prowadziliście relację, która nie mogła ujrzeć światła dziennego i was to męczyło, was w jakiś pewien sposób to dołowało. Słuchajcie, no księżyc jakby nie oglądał, również pokazuje taki stan, w którym no nie czujemy się komfortowo, tak? Jest to taka sytuacja mroku, ciemności, niepewności, czy coś z tego będzie, załóżmy. Więc i takie osoby się tutaj w tym czytaniu, kochani, odnajdą. Ale przychodzi karta sądu, przychodzi karta podsumowań, karta tego, że wszelkie jakieś tajemnice i pewne sprawy poukrywane w tym księżycu czy w kapłance muszą ujrzeć światło dzienne i być może ktoś, no zwyczajnie, moi drodzy, tutaj zdeklaruje się do czegoś albo po prostu pewne sprawy uwypuklą się na zewnątrz. I moi drodzy, tak faktycznie może być, bo pokazuje się karta zmiany. Zmiany o 180 stopni. Właśnie te wszystkie ukrywane rzeczy albo niepewne rzeczy, jakieś takie sprawy, które co niektórzy, jak już wspomniałam, mogą intuicyjnie czuć, a wychodzą na zewnętrzny świat, tak? Że tak to powiem. Jest jakiś proces otworzenia się jakiegoś, kochani, jakichś możliwości dla Was, tak? Bo mamy kartę bramy, mamy kartę przejścia, mamy kartę zostawiania za sobą wszystkiego tego, co niepewne, tego, co niejasne, tego, co było poukrywane, tego, o czym nie wiedzieliście, tego, że nie mieliście pewności, jak to się dalej porozwija. To już zostawiamy w tyle, przechodzimy przez tą bramę, bo dokonuje się jakaś zmiana raptowna, o której wy nie wiecie, ale jest to zmiana przeznaczeniowa, kochani. Tutaj ewidentnie pokazują się karty mówiące o tym, przeznaczenie tu zrobi swoją robotę. Czy też karma, którą być może z kimś tam przechodzicie, również tutaj, co dla niektórych zrobi, kochani, swoją robotę. No i do czego my zmierzamy? No i zmierzamy właśnie do tej karty, do tej. Kochani, do tej. Czyli dla jednych będzie to, kochani, jakby sytuacja wyznania uczuć, pięknych uczuć, coś w relacjach może się, kochani, polepszyć, będzie jakiś rozkwit, będzie jakaś pewność, będzie jakiś uśmiech, kochani, na twarzy. Więc tutaj jakby po dogadaniu się być może z tą osobą, tak? Albo też tudzież właśnie tego, że wy teraz nie wiecie, że to wyjdzie na jaw, że to w pewien sposób już nie będzie tajemnicą, nie będziecie musieli się ukrywać. Być może, kochani, ktoś ożyje, być może ktoś dojdzie do jakiegoś, nie wiem, rozumu, tak? Dojdzie do jakichś pewnych podsumowań, jakieś przeznaczenie wam w tym pomoże i coś zostawicie w tyle. Możecie, kochani, liczyć na to, że w końcu razem we dwójkę będziecie mogli tworzyć, kochani, bardzo piękną relację. Dla co niektórych, nie tylko w relacjach i w miłości, karta będzie wskazywała na sytuację porozumień, Dojścia do tych porozumień, moi drodzy, dojścia do jakiegoś konsensusu, wspólnego mianownika, moi drodzy, do tego, że to, o co prosiliście, czego oczekiwałyście, że tutaj jakby no w pewien sposób o coś się staracie i byliście niepewni, jak to się dalej potoczy, może być Wam dane. Bo dwójka kielichów bardzo mocno obrazuje nam taką sytuację porozumień, czyli takiej sytuacji podajmy sobie wspólnie dłoń i jestem za tym, czego ty przykładowo chcesz albo oczekujesz. Mam dokładnie te same poglądy, tak? Więc moi drodzy, w różnorako to się może obrócić i w sprawach zawodowo-finansowych, jak i relacyjnych, ale dla Was taki ogólny przekaz to spodziewaj się zmian o 180 stopni, że to, co jest przed Tobą ukryte, w pewien sposób wychodzi na jaw, coś tutaj się odradza, coś tutaj z martwych wstaje, zostawiacie pewne jakieś takie nieścisłości, niejasności, lęki, strachy za sobą. Coś wychodzi właśnie na ten świat zewnętrzny, moi drodzy, zmienia się ku waszemu szczęściu. Kochani, macie mega rozkład, a karta, która została dolosowana dla Was, brzmi: praca na własny rachunek. Jesteś urodzonym przedsiębiorcą, a twój biznes jest otoczony magicznymi okazjami. Przepraszam, chciałam, coś mi się tutaj źle zobaczyłam. Więc moi drodzy, co dla niektórych może ta karta, którą Wam teraz odczytałam, może oznaczać, że tutaj wychodzicie z jakiegoś mroku, wychodzicie, słuchajcie, z jakichś spraw, no bo pamiętajmy, co jest ukryte, więc karty pokazują, tak, jest coś ukryte, oczywiście, że Ty tego nie wiesz, Ty się tego boisz, myślisz, że coś się nie powiedzie, ale spoko, pójdzie zmiana, to się odkryje i skończysz bardzo dobrze, tak, będzie coś owocne dla Ciebie. Więc dla co niektórych, jeżeli chodzi o tą pracę, karta dopowiadająca będzie myślała, że będzie pokazywała, że tak, że tutaj w biznesie, w pracy zawodowej, we finansach, moi drodzy, dacie sobie świetnie radę, tak? I tutaj magiczne, słuchajcie, jakieś siły nad tym wszystkim czuwają, tak? To jest jakby taki dodatkowy przekaz, więc jeżeli tu chodzi o miłość, to w pracy też jest dobrze, kochani, nie ma się co martwić. Dobrze. Jedyneczki, dziękuję Wam ślicznie za odsłuch. Dajcie oczywiście znać w komentarzu, jak te karty odbieracie. No ja myślę, że będziecie zadowoleni, tak? Ale chciałabym wiedzieć, czy coś takiego gdzieś przykładowo ktoś w tego typu relacjach, czy ewentualnościach innych aktualnie się, kochani, znajduje, bo będę bardzo ciekawa, jak to wygląda. Teraz tak, jeżeli chodzi, kochani, o dwójeczki, u Was, kochani, przedstawia się taka sytuacja, że to, co jest przed Wami ukryte, poczekajcie, tylko tak sobie troszeczkę to porozwijam, bo ja już tych kart nie widzę, bo jest tutaj tego za dużo na biurku. Słuchajcie, to, czego Wy nie widzicie, ja Wam powiem tak. No dobra, ja, słuchajcie, z punktu ezoterycznego i muszę to powiedzieć, bo kochani, no są być może wśród nas takie osoby, że nie tylko ja, ale może też i Wy interesujecie się tą tematyką, moi drodzy, bardzo mocno. I możecie zdawać sobie z tego sprawę, kochani, że tutaj jakieś nieczyste siły mogą nawet działać. To znaczy, ja mam na myśli bardziej to, że tutaj ktoś różnymi sposobami być może chce na was coś poczynić, coś podziałać.
Pokazują mi się tutaj karty, ale niestety, jeżeli byśmy dyskutowali o rytuałach i magii, to tej takiej bym powiedziała niekoniecznie dobrej, tak? Ja nie używam tutaj nazewnictwa czarna czy biała, jakie to popularnie jest wśród, no tutaj większości społeczeństwa, takie powiedzmy sytuacje tutaj jakby określać. Ale żeby każdy wiedział, o co kaman, to tak, to jest to coś z tej pogranicza tej tak zwanej czarnej magii, tak? Tej złej, tej niedobrej, tej takiej powiedziałabym na skraju, słuchajcie, takich klimatów, że na przykład przychodzi Kaśka do załóżmy jakiejś tam, słuchajcie, no nie wiem, trefnej czy nietrefnej, słuchajcie, wróżbitki, czy też ezoteryka, słuchajcie, czy też jakiejś tam czarownicy i mówi, że ona by chciała, żeby Zenek ją kochał i koniec, kropka, tak ma być. I ona chce rytuał, żeby tak się stało. Moi drodzy, powiem w ten sposób. Oczywiście wykonuje się takie rzeczy i tutaj byśmy musieli podyskutować na temat oczywiście rytuałów, ale pamiętajmy o jednym, że to nie będzie miłość. Stworzycie sobie marionetkę. A to chyba nie tędy droga jest. I teraz tak, ja tu widzę, że to, co jest przed wami ukryte, to to, że być może, słuchajcie, ktoś próbuje tego typu praktyk. Tak? Nie wiecie o tym. Wy o tym nie wiecie, że ktoś być może w waszym kierunku tego typu praktyki, moi drodzy, chce wykonać i cholernie zależy temu komuś, żeby postawić kropkę nad i. Jeżeli jesteście w jakiejś relacji, związku, no to ktoś na przykład usilnie, albo jakaś osoba w ogóle, nawet z którą nie jesteście, będzie usilnie dążyła do tego, żeby postawić na swoim. Jeżeli na przykład spotykacie się z jakimś facetem, a jest jakaś osoba trzecia, która niekoniecznie dobrze wam życzy, to to, co przed wami jest ukryte, to to właśnie, że być może jakaś osoba niestety z pobudek niefajnych próbuje wam niszczyć to życie w taki, a nie inny sposób. Oczywiście te karty, kochani, też mogłabym przeczytać, że to, czego wy nie wiecie, to być może to, że ktoś próbuje na kogoś wpływać i jest tutaj coś toksycznego bardzo mocno i niestety nieprawdziwego, czyli macie gdzieś przy sobie albo gdzieś jest jakaś osoba, która toksycznie wpływa na was, czy też na waszą relację, bo jest to osoba na przykład trzecia w relacji, tak? I próbuje tutaj mącić. I być może, słuchajcie, o niektórych sprawach możecie nie wiedzieć, bo załóżmy ona mąci, na przykład mówiąc to waszemu Zenkowi, a Zenek niekoniecznie to powtarza wam, albo uważa, że to jest prawda najprawdziwsza, a tak naprawdę, słuchajcie, jest manipulowany i to bardzo mocno, bardzo, o ile nie ezoterycznie, tak jak powiedziałam, ale tutaj jest, słuchajcie, potrzeba taka, bym powiedziała, bardzo mocna, która jakby jest na takiej zasadzie, jak nie ja, to żadna inna, albo a jak nie będzie po mojemu, to kuźwa nie będzie wcale, tak? To jest cokolwiek jakby no w tym zakresie. I to, czego wy nie wiecie, to jeżeli wy czekacie za czyjąś decyzją i ten ktoś nie potrafi tej decyzji podjąć, to nie jest to spowodowane tym, że ktoś mówi, a dobra, tam będę przeciągał strunę w nieskończoność. Nie, to jest sytuacja dlatego taka, że ten ktoś tej decyzji nie podejmuje, bo jest w pozycji waham się.
Ja nie wiem, co mam zrobić. Ale tylko i wyłącznie dlatego, że na nim coś działa. Albo ezoterycznego, moi drodzy, względnie, jeżeli nie ezoteryka, bo to jest tak naprawdę, słuchajcie, sprawa na marginesie, to karty mogą pokazywać, że ktoś toksycznie wpływa na tą osobę. Bardzo toksycznie i bardzo manipulacyjnie. Tak jak powiedziałam, że albo ja, moi drodzy, albo żadna. Tutaj, kochani, pokazuje się również sytuacja tego typu, że trzeba coś z tym fantem zrobić, bo to, czego wy nie wiecie, no to to, że ktoś tam źle wpływa i w pewien sposób faktycznie psuje cały ten klimat. I jeżeli czegoś z tym nie zrobicie, to możecie sobie, kochani, czekać w nieskończoność. Ale tutaj ewidentnie ktoś komuś opaskę na oczy zakłada, żeby czegoś nie widział, żeby był ślepy najlepiej na wszystko i żeby tylko i wyłącznie, kochani, wierzył danej osobie, która wpaja tutaj różnego rodzaju, słuchajcie, klimaty komuś. Kochani, jeżeli być może wy macie wokół siebie taką osobę, która robi to wam, czyli że zacienia wam tak naprawdę prawdę, wpieprza wam do głowy głupoty, ciśnie wam jakieś chore iluzje w karcie księżyca, żebyście kurczę w tej iluzji żyli, a tak naprawdę to jest stek bzdur i kłamstw. I z tego, powiedziałabym, toksycznego gówna trzeba się, kochani, uwolnić. I teraz tak, moi drodzy, karta dopowiadająca nazywa się Boska Magia. I tak, nadzwyczajna magiczna energia otacza teraz twoją sytuację, ale spodziewaj się cudów. Słuchajcie, weźcie tutaj w pewien sposób, jeżeli tutaj faktycznie gdzieś coś magicznego nam się huśta, albo jakieś takie rzeczy, bym powiedziała, no niekoniecznie dobre, to jakby w pewien sposób macie pomocników wokół siebie. Ktoś wam tutaj nie pozwoli zginąć. Albo też tudzież wam, jeżeli to chodzi o relację, a jakaś osoba trzecia to robi. Manifestujcie i przyciągajcie wszystko to, co dobre. Odpychajcie, bo karta nawet mówi, obroń się, obroń, albo obroń Zenka, obrońcie się razem. Przed czymś, co w waszym kierunku, kochani, zmierza, bo wy macie tego diabła, to nie jest dobre. I wówczas, kochani, spodziewajmy się tych cudów. No. Dwójeczki, dajcie znać w komentarzach, czy ktokolwiek z was czuje, moi drodzy, tego typu energię, które przed chwileczką udało mi się z kart dla Was, kochani, wyczytać. No i grupko numer 3. Kochani, dla Was jest przekaz jakby taki z lekka podwójny i odnajdą się tutaj takie osoby, które mogą mieć, moi drodzy, wokół siebie dwie osoby albo mają jedną, ale nie wiedzą, bo to jest ukryte, że przed Wami na horyzoncie jest zupełnie coś nowego, w co warto wejść i nie czekać za tym. Słuchajcie, może tak być, że Wy staracie się być może tutaj być dla kogoś miłym, fajnym, przyjaznym, kochającym i oczekujecie, że dana osoba Wam te uczucia okaże. Ale nie wiecie o tym, że ta osoba za diabła narodowego tych uczuć Wam nie da. Z różnych przyczyn. Moi drodzy, jeżeli z Wami nawet jest, to jest tylko i wyłącznie, kochani, z, no nie wiem, z potrzeb, powiedziałabym, albo <laughs> no nie chcę powiedzieć, że materialnych, ale po prostu być może dla dziecka, być może dlatego, że coś tam wspólnie już tam razem kiedyś zbudowaliście, ale krótko mówiąc, nie jest to szczere. To znaczy, jeżeli wy sądzicie, że ta osoba została przy was, bo zasadniczo coś z wami chce zbudować, was kocha i w ogóle och, ach, ech, to jest to totalna bzdura. Wy się, kochani, gdzieś mocno z tym szarpiecie, to znaczy ja tak to troszeczkę widzę, że wy próbujecie tutaj podbiegać do gościa, słuchaj, stary, ale to, ale tamto, a może zrobimy to, a może siamto, ale z drugiej strony, kochani, może wy tego nie widzicie, ale jest opór materii. Ta osoba, słuchajcie, stroni od tego typu klimatów i jest tutaj tylko i wyłącznie po to, żeby, no, że tak powiem, być może właśnie dla tych wszystkich rzeczy, powiedzmy materialnych, czy też dzieciowych przy was. I krótko mówiąc, moi drodzy, ta osoba, jeżeli nawet to kogoś takiego macie, ona, słuchajcie, kombinuje w jakiś pewien sposób, żeby nie wprowadzać do domu jakiegoś awantur czy czegoś takiego, moi drodzy, ale w gruncie rzeczy całkowicie was nie dostrzega. Wy tego nie wiecie, wam się może wydawać. Mam takie wrażenie, że żyjecie być może w jakiejś takiej chorej iluzji, że może coś z tego wyniknąć, albo że tutaj coś zajebistego będzie, a tymczasem tracicie czas. A czas, moi drodzy, w ogóle życiowy czas jest najcenniejszą rzeczą, jaką tylko możemy mieć. Bo, moi drodzy, czasami my ten czas tracimy na niewłaściwe osoby. Nie wiem. Stoimy rok, 2 lata, 5 lat, 10, w końcu mamy 60 na karku i mówimy, no i kuźwa, całą swoją młodość straciłam na osobę, latałam za nią, starałam się, nie wiem, robiłam to czy tamto i tak naprawdę nic z tego nie mam. Czasu nie cofniemy. A tymczasem karty pokazują, że wy tego nie wiecie właśnie, że ta osoba jest na dystans, ona tworzy barierę, ona do was nie podejdzie, ona z wami nie będzie, ona nie, albo nawet jak słuchajcie, jesteście w jakiejś tam relacji i chcielibyście, żeby wyszło z tego coś więcej, no to karty pokazują, że nie wyjdzie, że tu jest staranie idące na marne, że wy tego nie wiecie, ale to się nie rozwinie. Natomiast nie wiecie też jednej rzeczy, że wokół was jest jakaś osoba, która tylko wypatruje, kiedy wy będziecie chciały z nią być, kiedy wy będziecie do czegoś gotowe, kiedy wy dojrzejecie do czegoś. To może być osoba, z którą już piszecie gdzieś dosyć sporo albo rozmawiacie, niekoniecznie się często spotykając, albo nawet i wcale, bo macie tam, wiecie, swoje sprawy, tutaj myślicie, że jest tam, nie wiem, mąż, żona, ktoś tam, więc nie, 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 dziękuję, ale gdzieś wokół was jest ktoś, kto chciałby z wami cokolwiek pięknego zbudować. Możecie z tą osobą, tak jak powiedziałam, już być w kontakcie, bo tutaj pokazują mi się karty kontaktu. Co niektórzy mogą nie być w kontakcie, ale ta osoba jest gdzieś wśród was i być może ten kontakt nawiąże, tak?
I tylko będzie cierpliwie czekała za tym, aż w końcu zobaczy Was na horyzoncie, ku temu, żeby razem z Wami coś pięknego zbudować, moi drodzy. Wy powinniście wyjść, powiedziałabym, z procesu starania się o kogoś, jeżeli nie widzicie efektu. Wy tego nie wiecie, że efektu nie osiągniecie. Nie ma tutaj wspólnego mianownika, nie ma tutaj ochoty do tego, żeby jeden drugiego kochał. Nie będzie tutaj rycerza na białym koniu, dziewczyny. Wasze starania, ja was przepraszam, że to mówię, ale to chyba lepiej ostrzec niż, no kuźwa, powiedzieć jakieś tam dwa słowa za dużo, tak? Nie ma tutaj po prostu odwzajemnienia. Strata czasu. Ty tego nie wiesz, trójko, ale nie ma tutaj owoców tej pracy. Ale nie wiesz też, bo to jest ukryte przed tobą, że na twojej drodze, być może uczuciowej, no bo to bardziej chyba pod relacje mi podchodzi, przybędzie osoba albo już jest, która tylko będzie czekać na twoją gotowość, żebyś zechciała z tą osobą być. I ta osoba sprawi, że poczujesz się bezpiecznie, ciepło i fajnie. Będziesz doceniona, będzie się ten ktoś o ciebie starał, będzie za tobą czekał. Więc tak jakby troszeczkę trzeba rozgraniczyć te dwie rzeczy, bo to są dwie rzeczy ukryte. Jedne, że nie ma się o co starać, bo to jest strata czasu, a druga, jest coś przed tobą zajebistego. Zostaw to, nie staraj się, jak ktoś nie chce. Skup się tak naprawdę na sobie, na rozkwicie swoim własnym, być może w tym momencie, i ta osoba będzie miała szansę zbliżyć się do ciebie, ta nowa. Karta dopowiadająca przyjaźń. Umów się z kimś ewentualnie na dzień zabawy. Może to być jeden człowiek albo kilka człowieków, bo tu jest napisane: umów się na dzień zabawy z jednym lub kilkoma przyjaciółmi. Potrzebujesz odreagowania, bo ty ciągle jesteś w pozycji walczenia, starania się, wyczekiwania. No, czy teraz już coś zatrybi, coś zatrybi? No nie. No to staramy się dalej, pracujemy, nie wiem, robimy wszystko, żeby było dobrze. Nie wiem, wkładamy tu, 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 rozdwajamy się na wszystkie sposoby, a ciągle widzimy opór. Opór materii. Więc karta mówi, weź się rozluźnij, weź to wszystko miej w dupie bezpośrednio i po prostu zabaw się. Wyjdź do ludzi. I wiedz o tym, że jeżeli nie ten Zenek, to 15 Zenków jeszcze innych może być po drodze dla ciebie. Jeden na pewno, bo jeden tu mi czeka i już wypatruje, czy będzie to dla niego możliwe, aby z wami coś zbudować, coś zrobić. I będzie czekał cierpliwie, aż wy do czegoś dojrzejecie. Więc wy się zastanówcie, czy lepiej, słuchajcie, dojrzewać po stronie, gdzie nic się nie wydarzy, czy lepiej dojrzewać po stronie, gdzie faktycznie możecie coś zajebistego zbudować. Nie traćcie swojego czasu ani życia. I tak samo wy, trójeczki. Dajcie mi znać w komentarzu, czy ktoś jest w tego typu sytuacji, którą udało mi się z tych kart, kochani, wyłuskać, bo będę bardzo ciekawa, czy ja do kogoś trafiam z takimi czytankami, moi drodzy. No i moi drodzy, ja trzymam za całą trójeczkę mocne kciuki, że jak skoro już wiecie, o co kaman, to że podejmiecie, słuchajcie, właściwe decyzje. Buziaki.